Tak więc witam wszystkich na moim kanale, który powstaje, jak widać, z nudy, gdyż postanowiłem założyć sobie małą hodowlę królików miniaturek. Królików jeszcze nie ma, jak na razie jestem na etapie zbierania materiału na budowę klatki. Jak widać, część jest z odzysku, tutaj stare palety, część jest z tartaku, część ze sklepu budowlanego. Krzywe różne takie, żeby jak najtańszym kosztem wyszło. Króliki hodowałem już kiedyś w Polsce. Aha, no bo w ogóle cała zabawa ma miejsce w Wielkiej Brytanii. Warunki są takie, jakie są. Mały ogródek. Dzieciaki rosną. Trzeba zacząć uczyć ich jakichś obowiązków i tak dalej. Więc no, wymyśliłem sobie te króliki. No, także pierwszy filmik mamy załatwiony. Kolejny pokażę się na etapach budowy klatki albo na koniec z jakimś podsumowaniem. No i to na razie tyle. Cześć.